Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie wodniki w czytaniu z kart Tarota na 2021 rok z krótką prognozą na styczeń 2021. Zdecydowałam, że połączę te dwa filmiki. Najpierw ogólne wodnik. Wodnik w 2021 roku. Wyznacznik dla wodnika. O! Mamy tutaj kartę węża, kartę sprytu. Pozwolę sobie wyciągnąć drugą kartę, żeby dopowiedzieć może trochę. O, słuchajcie, to jest, bo zastanawiałam się, czego ta żmija tutaj najbardziej dotyczy, ponieważ ogólnie jest to karta bardzo dwulicowa. Jest to karta mówiąca o fałszu, o zdradach, o kłamstwie, manipulacjach, o wrednej osobie. Natomiast z kartami ptaki, które mówią o ruchu, o takim, one ćwierkają, prawda? To w tym momencie nie nastawiałabym się na jedną osobę, tylko, no niestety, ale na cały chór osób, które mogą za waszymi plecami, drogie wodniki, mówić rzeczy niezgodne z prawdą na wasz temat. To jest tak jakby całe siedlisko plotek, pomówień gdzieś w tle, albo też, uwaga, tu jest bardzo ważny temat, bo to jest tak, że karta żmii mówi o zdradzie i może to wyglądać tak, że wszyscy naokoło wiedzą, że albo wodnik jest zdradzany, ewentualnie wodnik zdradza, ale bardziej to pierwsze. Tyle tylko, że wodnik jako osoba najbardziej zainteresowana dowie się o tym jako ostatni. Czyli będzie wrzało i będzie szum na ten temat, a wodnik będzie żył w nieświadomości. Karta żmii może mówić o tym, że wodnik, wodniczka ma w życiu rywalkę. Zarówno rywala, rywalkę, bo czytanie ogólne, zarówno w życiu osobistym, jak i w życiu zawodowym.
Także tu proszę na to zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o pieniądze, ukryte pokrętne działania, również robione za plecami wodnika. Wskazuje karta na to, i w tym momencie jest to plus, żeby wodnik wykorzystał swoją przebiegłość, nie trzymał pewnych informacji w tajemnicy, jeśli mówimy o drugiej stronie karty żmija, tylko właśnie coś nagłośnił. Czyli w momencie, kiedy jest jakiś problem, to im więcej osób o tym wie, tym dla wodnika lepiej. Ok, przejdźmy do czytania z kart Tarota. Odwrócona ósemka to jest taki wyznacznik, czyli coś nowego tu się ewidentnie będzie działo. Dobra, ascendent, dwójka, decyzje finansowe. Descendent, czwórka. Na razie dobre karty. Na czym się opieracie? Sukces. Aha, no i co? Skoro jest karta sukcesu, to nie dziwne, że jest cały tłum ludzi, którzy na temat tego sukcesu mówią i tego sukcesu Wam zazdroszczą. Tak to zadziała. Do czego zmierzacie? Ósemka buław? No nie przejmować się. Kochani, naprawdę proszę się nie przejmować tymi plotkami, bo ludzkie gadanie i zawiść, podłość i oszczerstwa mogą spowodować w Was to, że w jakiś sposób będziecie się izolować. Sami sobie jakby na własne życzenie możecie się w jakiś sposób zablokować, bo ludzie, co ludzie powiedzą, bo ludzie gadają, bo ludzie, niech mówią, ludzie zawsze gadali, będą gadać i po prostu nie ma na to siły, prawda? Więc trzeba będzie właśnie, ale też żeby wyjść z tej blokady, z tego wpędzenia w kozi róg, to trzeba sprawę nagłośnić. Myślę, że taka jest rada.
Dom pierwszy. No, sposób zarabiania pieniędzy. Proszę bardzo. I mamy tutaj od razu kartę diabła. Nowa, szczególnie dla wodników, słuchajcie, które w 2021 roku zmienią pracę. Będą to duże pieniądze, naprawdę. Uwaga tu na interesy czarne. Ja rozłożę najpierw karty, bo zaczynam mówić. Proszę bardzo. 3, 4. Co Wam sprawia przyjemność? 5, świat. 6, praca. 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Okej, zaczęłam tak jakby może troszeczkę od końca, więc dla tych wodników, które zmienią pracę, to tu jest bardzo ważna rzecz, bo takim wyznacznikiem, tak, dla Was jest ta odwrócona ósemka denarów, czyli robimy coś nowego, być może nowa praca. W domu drugim macie kartę diabła, i ta karta diabła przynosi bardzo duże pieniądze i jest to rok na zadbanie o swoje interesy. Im więcej zgromadzicie w tym roku dóbr materialnych, tym dla Was lepiej. Czyli ważne jest właśnie w karcie diabła, to jest moje. Ważne będą wszelkiego typu umowy, kochani, dokładnie czytane, w których są zabezpieczone Wasze prawa. Żebyście się czasem pochopnie na coś nie zgodzili, bo podpisując takowy dokument możecie się zablokować. Ascendent dwójka denarów, czyli widać, że to będzie bardzo decyzyjny dla Was rok. Karty wskazują na to, że w kwestiach finansowych. Kolejna sprawa, macie ascendent, descendent, czwórka buław. Mogą być tu podjęte decyzje, niektóre wodniki, na temat zaręczyn. I cała impreza będzie bardzo, powiedziałabym, huczna, dostatnia, bogata.
Niektóre wodniki mogą jednak odnieść wrażenie, że te zaręczyny w jakiś sposób wodnika ograniczyły, bo wy sami dążycie do ograniczenia swojej wolności <laughs> przez te zaręczyny. No okej, no jest to jakieś, tak, no bo już się nie będzie fruwać, bywać w klubach nie wiadomo jakich, tak? Czyli mamy 9. Wasz rozwój, kochani, 1, 5, 9, może dotyczyć taki temperament. Mamy tu rycerza buław, najszybszego z rycerzy, kartę świat, więc taki bardzo rok z możliwościami. I myślę, że obojętnie od tego, co ludzie mówią, co szepczą po kątach, nie powinniście się ograniczać. Nie powinniście stawiać sobie barier. Nie wiem dlaczego, ze strachu, tak, może. Przyjaciele wokół was, słuchajcie, możecie trafić do grona ludzi, no, powiedziałabym nawet sławnych, na jakimś oczywiście poziomie. Dla kogoś będzie ktoś znany na terytorium, nie wiem, miasta, gminy, może powiatu, no dla kogoś może narodowym lub międzynarodowym, bo macie tutaj w Domu Przyjemności kartę Świat, więc jest to ten zasięg taki dość szeroki. Cokolwiek robicie, róbcie wszystko tak jasno, transparentnie, żeby nikt nie mógł powiedzieć, że coś kręcicie albo zatajacie. Proszę pamiętać o karcie żmii i ptaków. A to są właśnie takie, co się uda wykopać, żeby komuś zaszkodzić, coś wydobyć na światło dzienne i rozgłosić. Więc musicie w swoich działaniach być bardzo transparentni i przejrzyści. I jeżeli pójdziemy tutaj za tropem oszukam przeznaczenie, tak? To macie kartę świat i rycerza buław. Duży ruch, duży postęp, jeśli chodzi o takie rozwinięcie skrzydeł. Następna kwestia. Może kusić Was osoba rycerza buław. To jest osoba, no powiedziałabym, flirciarz, Osoba, <clears throat> która mówi to, co chcecie usłyszeć. Możecie się zachłysnąć, drogie wodniki, tą znajomością. I co to spowoduje? No spowoduje to ni mniej, ni więcej, tylko kartę żmii i ptaków. Że za waszymi plecami będziecie uważać, że wszystko zostaje w tajemnicy, natomiast będzie huczało. I jakby sprawa wyszła na jaw, no to wtedy jest to dla Was ósemka mieczy. Mocne zablokowanie. Nie radzę w tym 2021 roku wchodzić w jakieś ryzykowne związki na trzeciego, prawda? Jeśli chodzi o Waszych znajomych, mamy tu kartę gwiazdy. No to już mówiłam, że to są takie postaci, być może z czołówek gazet, może i lokalnych, ale kontakty z tymi znanymi ludźmi mogą Wam przynieść wiele dobrego. Warunek, muszą być to kontakty transparentne, żeby znowu nie wejść w jakieś układy między polityką a biznesem, bo wtedy ósemka mieczy, sami siebie zablokujecie. Dom czwarty. Mamy tu szóstkę buław. To są bardzo dobre wiadomości dla Waszego domu. Niektórzy mogą z radością ogłosić, że budują dom. Oczywiście, znowu wracamy do żmii i ptaków. Ludzie będą Wam tego zazdrościć. Ale dla Was czwórka buław, ten dom to miejsce ładne, bogate, to będzie powód do szczycenia się. Jeśli chodzi o zdrowie, tu, moi drodzy, mówię do pań, panie będą miały ciągotki do tego, żeby poprawiać swoją urodę. Mogą to być, no, począwszy od, nie wiem, zrobienia licówek na zębach, tak, czy wstawiania jakichś implantów, skończywszy na botoksie, hialuronie. Oczywiście ja mówię o paniach, natomiast panowie również wykonują te zabiegi, aczkolwiek do tego się nie przyznają. Natomiast mogą się te zabiegi nawet wiązać z jakimś takim krótkotrwałym pobytem typu jeden dzień gdzieś tam. To nawet nie jest szpital, tak? A karty sugerują, że wszystkie osoby, które zmagały się na przykład z problemami z chodzeniem, trzeba było wstawić implant biodra na przykład, to tutaj bardzo szybko będzie to zrobione, uda się i sprawa szybko, problem zostanie zażegnany, tak? Ale no tu w tym musicie się w takim razie w ósemce mieczy zdecydować na to. Może niektórzy będą mieć fobię na punkcie pójścia do szpitala i zrobienia tego zabiegu, ale jeżeli o takowym myślicie, to ten pobyt nie będzie długi, zakończony sukcesem. Także proszę się tutaj nie martwić. Jeśli chodzi o Wasze partnerstwo, tak jak już wspominałam, mogą to być zaręczyny, dla niektórych to będzie ślub.
Dla niektórych budowa nowego domu, zamieszkanie w nowym domu. Szerzej liczne przyjęcia, na których będziecie bywać z partnerem. I tu uwaga, na takowym przyjęciu możecie poznać jakąś wartościową osobę. Co Wam nie służy w 2021? Czwórka denarów. Zamknięcie. Zamknięcie i takie, że nie dociera, tak? Nie słyszycie czegoś, nie chcecie, żeby do Was dotarło. No a jednak z kartą ptaki, im więcej usłyszycie, tym lepsze decyzje będziecie w stanie podjąć. Bo proszę zobaczyć, wy dążycie do ósemki mieczy, tak? Ja się zamykam, izoluję. Dom 12, co wam nie szkodzi, co wam szkodzi? A no właśnie, a to siedzę sobie tak w tym pięknym nowym domu i nie wychodzę z niego na krok, tak? No, to nie taka tu musi być strategia. Przyjemność, karta świat. Im bardziej się otworzycie, im bardziej złapiecie w tym roku wiatr skrzydła i rozpoczniecie nowe przedsięwzięcia, podejmiecie trafne decyzje finansowe, tym ten rok będzie dla Was lepszy. Ok. A teraz króciutka prognoza na styczeń. Króciutka prognoza na styczeń dla wodnika. Oj. Prognoza na styczeń. Co w miłości? I rada dla Was. Słuchajcie, w miłości na styczeń to jest tak, albo ktoś, z kim, kto nie chce z Wami, jest ktoś, kto nie chce z Wami związku, ale i Wy powinniście już, moi drodzy, zamiast tkwić w złudzie, ułudzie, to powinniście podjąć już decyzję. Nie tylko wyobrażać sobie, że dobrze byłoby, żeby ta osoba była z Wami, bo ona niestety, ale nie będzie. Mamy tu kartę diabła, czyli powinniście jakby w końcu dostrzec, że jest to związek toksyczny, z którego im szybciej wyjdziecie, tym dla Was lepiej. Bo tu ktoś nie chce. Ten związek nie rokuje. Nie ma co sobie wyobrażać, że zarokuje, tylko im szybciej wyjść, pożegnać, tym otworzyć, nie blokować się, prawda? W pracy.
Rada dla Was. <clears throat> Jeżeli są osoby niezadowolone z tego miejsca pracy, w którym są, pamiętacie czytanie poprzednie? Odwrócona ósemka denarów jako wyznacznik, nowa praca, decyzję, podjęcie. I tu na styczeń od razu mamy podejmij decyzję, w którą stronę chcesz iść, zdecyduj się. Czyli jeżeli niezadowolenie z pracy, atmosfera do kitu, macie kartę maga, czyli mam potencjał twórczy. Ja zdaję sobie sprawę ze swoich możliwości i takowe możliwości, kochani, do Was przyjdą. Tylko no trzeba, mówię, konkretnie, śmiało do przodu. Dziękuję, drogie wodniki, i życzę udanego 2021 roku. Wszystkiego dobrego i wesołych świąt. Pozdrawiam.